Teściowa przywiozła 5 wnucząt od szwagierki i zostawiła je przy bramie naszego domu na wsi. Monika, aż do września są twoje. To, co zrobiłam potem, doprowadziło ją do łez. Zasubskrybuj nasz kanał i zanim zaczniemy historię, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Ciesz się historią. Monika Lewandowska wpatrywała się w ekran laptopa, gdzie rzędy liczb i wykresów pulsowały w rytmie jej myśli. Każda linia, każda wartość przypominała jej o setkach godzin spędzonych na analizowaniu rynku, o decyzjach podejmowanych późną nocą, kiedy cisza mieszkania była jedynym świadkiem jej rozterek. Z jednej strony dynamiczne słupki wzrostów bitcoina i Ethereum, które skrupulatnie gromadziła od ponad 2 lat. Z drugiej ostrożne, ale stabilne prognozy lokat Skarbu Państwa. Obok niej, na biurku, spoczywał zegarek Patek Philippe. Nie tyle dodatek, co symbol. Przypomnienie o każdej umowie, jaką wynegocjowała na forach inwestycyjnych, każdej nocy, którą przepłaciła kofeiną i ryzykiem. Paweł, jej mąż, poprawił kołnierzyk białej koszuli, a zegarek Rolex Daytona przesunął się po jego nadgarstku z elegancją godną mężczyzny, który znał wartość precyzji i czasu. Usiadł obok niej i przesunął palcem po ekranie laptopa, zatrzymując się na liczbie 300 000 złotych. Jeśli sfinalizujemy zakup dziś, powiedział spokojnie, ale z błyskiem wokół, możemy pokryć część z limitu twojej karty Visa Platinum. Ten cashback 2,5% zrównoważy przynajmniej część kosztów kredytu. Resztę bierzemy na hipotekę. 2 lata, lokalny bank, szybka decyzja. Monika przygryzła dolną wargę skupiona. Myśl o kredycie w Diners Club, te 50 000 złotych, które wisiały jej jak cień nad głową, nadal ją niepokoiła, ale działka poza Poznaniem. Tyle razy już o niej rozmawiali. Ucieczka od hałasu, miejsce, gdzie mogliby oddychać inaczej. Przypomniała sobie, jak Paweł wynajął BMW serii 5 na służbowy wyjazd. Siedząc obok niego, podziwiała cyfrowy kokpit, marząc w ciszy o dniu, w którym przed ich domem stanie elektryczny Mercedes-Benz z ładowarką na ścianie garażu. W porządku, szepnęła, czując, jak serce przyspiesza. Podpisujemy. W tym samym momencie telefon zawibrował. Przyszedł e-mail od pośredniczki. Monika otworzyła wiadomość. Oprócz standardowego pliku z umową załączona była jeszcze jedna rzecz. Zdjęcie. Stare, wyblakłe, czarno-białe. Przedstawiało dom, ruinę, raczej cień tego, czym niegdyś był. Weranda zniszczona, balustrada przełamana, a w prawym górnym rogu długopisem ktoś dopisał doktor Kowalczyk. Monika zamarła.
Paweł, szepnęła, obracając laptop w jego stronę. Spójrz na to. Nachylił się, zmarszczył brwi. Nie ma nic o nim w dokumentach. Sprawdzałem wszystko, nawet księgę wieczystą. Kto dopisuje takie rzeczy do oficjalnych materiałów? Monika nie odpowiedziała. Jej dłoń drżała, kiedy wprowadzała podpis elektroniczny. Każdy krok prowadzący do tej decyzji był logiczny. Każdy ruch przemyślany, zabezpieczony, przedyskutowany. Ale teraz miała wrażenie, że wchodzi w coś więcej niż tylko inwestycje. Że dom, który kupują, nie jest pustą strukturą z cegieł i drewna, lecz nosi w sobie historię i może nawet przestrogę. Tej nocy nie zmrużyła oka. Leżała obok śpiącego Pawła, słuchając miarowego tykania zegarka. Umysł nie pozwalał jej odpocząć. Powtarzała w głowie ten jeden zapis. Doktor Kowalczyk. Przypomniała sobie o starych monetach, które znalazła przypadkiem na targu kolekcjonerskim kilka miesięcy temu. Wtedy jeszcze nie wiedziała, że to będzie początek jej przygody z numizmatyką. Zaintrygowały ją nietypowe symbole, daty. Czy mogły mieć coś wspólnego z tym domem? Czy to przypadek, że teraz wracają do niej w myślach, jakby chciały coś powiedzieć? W ciemności, z otwartymi oczami i sercem przepełnionym niepokojem, podjęła decyzję. O świcie sprawdzi wszystko. Kto to był doktor Kowalczyk i dlaczego jego imię pojawiło się właśnie teraz, w tej chwili, gdy ich życie miało obrać nowy kierunek? Między inwestycjami a kryptowalutami pojawiła się tajemnica. Prawdziwa, niepodważalna. Monika wiedziała jedno. Za tą działką kryje się coś więcej. Coś, co domaga się, by zostało odkryte. Dom wyglądał gorzej, niż Monika sobie wyobrażała, choć Paweł próbował wcześniej ją przygotować na surowy stan do remontu. Podłoga była usiana odłamkami cegieł, gwoździ i kawałkami drewna, jakby ktoś porzucił miejsce w pośpiechu, a potem natura postanowiła dokończyć dzieła zniszczenia. Tynk odpadał całymi płatami, a sufit wydawał się zawieszony na cienkiej granicy między upadkiem a cudem. Paweł nie zwlekał. Zdjął marynarkę i od razu wciągnął prosty biały t-shirt, który nosił zawsze podczas prac remontowych. Jego ruchy były pewne, skoncentrowane. Spojrzał w głąb salonu przez wybite okno, gdzie kiedyś zapewne wisiały ciężkie zasłony, I powiedział z błyskiem wokół, jeśli dobrze przeliczymy koszty tej renowacji, wartość nieruchomości może wzrosnąć dwukrotnie w kilka lat. To może być modelowy przykład do mojego portfolio z zakresu przedsiębiorczości cyfrowej. Monika uniosła brwi, przyglądając się, jak stąpa ostrożnie po spróchniałych deskach. Zmęczony uśmiech zagościł na jej twarzy. Już widziała oczami wyobraźni baner promocyjny. Lewandowski Holdings. Od startupów po nieruchomości premium. Wkrótce dołączyli do nich znajomi. Niektórzy zjechali sportowymi autami, które bardziej pasowały do salonu samochodowego niż do placu budowy. Porsche Carrera, Lamborghini Huracan. Z espresso w dłoni dyskutowali o tokenizacji nieruchomości, kosztach wykonawstwa i jak wycisnąć z każdego metra kwadratowego maksymalną wartość. Monika, przyzwyczajona do pracy w ciszy, trzymała się z boku. W sobotę, gdy słońce od dawna zniknęło z nieba, a kurz unosił się w powietrzu niczym cień przeszłości, malowała ramy okienne farbą z wysokim pigmentem, kupioną na kartę Mastercard Platinum. Nie dla prestiżu, lecz dla punktów. Tysiące punktów. Wszystko liczyło się teraz w walce o płynność finansową. Nagle usłyszała stłumiony trzask. Pochodził z panelu przy jednej ze ścian. Dźwięk był krótki, ale wyraźny, jakby drewno oderwało się od tynku pod wpływem ruchu. Zamarła, trzymając pędzel w połowie ruchu. Podeszła i ostrożnie odsunęła luźną deskę. Za nią w zagłębieniu ściany tkwił niewielki metalowy sejf, częściowo wtopiony w gruz i kurz. Paweł, zawołała, nie odrywając wzroku od znaleziska. Jej dłonie już drżały. Mąż natychmiast porzucił dłuto, otrzepał dłonie i podszedł. Spojrzał na sejf, poprawił Rolexa na nadgarstku i wyprostował się. Jak to się w ogóle tu znalazło? Oboje uklękli. Pokrętło kodu było zarysowane, jakby ktoś próbował otworzyć sejf na siłę. Przekręcali je ostrożnie, próbując znanych kombinacji. Dat urodzin Miłosza, daty ślubu, daty podpisania umowy kredytowej. Nic. W końcu Monika wprowadziła trzy cyfry, które przyszły jej nagle do głowy. Klik. Zamek puścił. W środku znajdowało się kilka starych polskich monet, ciężkich, ociężałych od historii oraz pożółkła kartka papieru z ręcznie napisanym zdaniem: trzy klucze oświetlają drogę. Cisza, jaka zapadła, była cięższa niż kurz w powietrzu.
Jeśli to prawda, odezwał się Paweł, wpatrując się w kartkę, to możemy trzymać w rękach coś znacznie większego niż tylko monety. Ale co to są za klucze? Monika nie odpowiedziała od razu. Serce waliło jej jak młotem. Nie była w stanie oderwać wzroku od literek pisanych nierówną ręką. Czuła, że właśnie przekroczyli granicę między rzeczywistością a czymś starszym, bardziej niepokojącym. Czymś, co sięgało daleko poza ROI i kryptowaluty. Od tamtej chwili remont miał dwie twarze. W ciągu dnia fizyczna odbudowa ścian, montaż instalacji, negocjacje z ekipami. Wieczorami Monika siadała w prowizorycznym kącie salonu przy świetle jednej lampki i otwierała notes. My to tam spisywała wszystkie wydatki, operacje na krypto, aktualne kursy ETH, kontakty do ekip budowlanych, ale teraz wśród liczb i kolumn pojawił się nowy wpis. Znaleźliśmy sejf. Tajemnica wzięła mnie w posiadanie. Poniżej narysowała trzy klucze. Nie wiedziała jeszcze, jak wyglądają, więc każda kreska była domysłem, intuicją, próbą odczytania nieznanego języka. Konflikt narastał w niej z dnia na dzień. Jej umysł, który zawsze analizował wszystko w kategoriach wzrostu, inwestycji i płynności, teraz miał do czynienia z czymś, co nie dawało się przeliczyć na złotówki. Coś, co wciągało ją głębiej niż sama przypuszczała. Paweł z kolei zaczął planować, jak sprzedać monety. Może na aukcji kolekcjonerskiej, może z udziałem znajomych z rynku sztuki. Ale dla Moniki to nie były po prostu przedmioty. One mówiły. Szepcząco przez papier, przez ściany, przez nazwisko Kowalczyk. Podczas kolejnego dnia pracy, gdy Paweł wiercił otwory pod nową instalację, a znajomi debatowali o przekształcaniu nieruchomości w NFT, Monika milczała. Patrzyła na starą boazerię i czuła, że dom zaczyna do niej mówić. Jakby wiedział, że ktoś w końcu go słucha. Było głęboko po północy, gdy Monika usłyszała coś, co przez kilka pierwszych sekund zdawało się być snem. Śmiech dzieci. Echo dźwięków odbijało się od niedokończonych ścian korytarza, nierealne i niepokojąco znajome. Zerwała się z łóżka boso i otworzyła drzwi z uczuciem, jakby coś nieodwracalnego właśnie się zaczynało. Przed nią, z wyprostowaną postawą i surowym spojrzeniem, stała Elżbieta Lewandowska. Za nią ciasno stłoczeni pięcioro dzieci Marty, Katarzyna, Kacper, Kajetan, Zuzanna i najmłodszy Michał, który wyglądał, jakby miał zaraz zasnąć na stojąco.
Każde z nich miało na plecach coś w rodzaju plecaka, torby, worki na buty, reklamówki. Żadne z nich nie miało walizki, ani kurtki. Zostaną tutaj do września, powiedziała Elżbieta tonem, który nie znosił sprzeciwu. Monika zamarła, jakby uderzono ją w pierś. Spojrzała na stosy farb, narzędzi, niezabezpieczone kable. Remont trwał, dom nie miał jeszcze gotowych pokoi, a teraz miała przyjąć 5 dzieci, które pachniały kurzem podróży i strachem. Paweł w piżamie schodził właśnie po schodach. Przetarł oczy, zerkając przez szybę na zaparkowanego BMW serii 5, wynajętego na miesiąc. Mamo, co się dzieje? Spytał z niedowierzaniem. Elżbieta uniosła brodę. Potrzebują bezpiecznego miejsca. Wasze walizki możecie przenieść do piwnicy. Zanim zdążyli zaprotestować, dzieci przeszły obok nich, cicho jak cienie. Jedynie Michał zatrzymał się przy Monice i szepnął: Ciociu, mogę spać na podłodze, nie przeszkadzam. Tamtej nocy działka zamieniła się w pole bezgłośnej wojny. Klocki, misie, zestawy do malowania, porozrzucane wszędzie, zdominowały przestrzeń. Miłosz, wybudzony krzykami kuzynów, płakał nieprzerwanie przez godzinę. Monika siedziała z nim na kolanach, trzymając w drugiej ręce dziennik wydatków, próbując znaleźć choć jedną liczbę, która dałaby jej iluzję kontroli. Nie znalazła nic. Rano Kajetan i Kacper przeszukiwali salon. Zamiast bawić się, rozbierali meble, zaglądali za boazerię. W pewnym momencie Kajetan krzyknął, triumfalnie machając czymś w dłoni. Tato Paweł, zobacz, jakiś stary papier. To był pożółkły wycinek gazety. Data 1972. Tytuł Ekspedycja archeologiczna nad Małą Wełną. Zaginione artefakty? Te monety nie są zwyczajne, powiedział Paweł, marszcząc brwi. A to może być powiązane z tym sejfem. Monika nie powiedziała ani słowa. Wiedziała już, co musi zrobić. Położyła wycinek obok laptopa i rozpoczęła pracę nad raportem finansowym dla banku. Ale myśl biegła gdzie indziej. Dlaczego ktoś miałby chować mapę w ścianach? Zapisała na marginesie. Czy trzy klucze mogą mieć związek z tą rzeką? Wieczorem przy kolacji napięcie eksplodowało. Elżbieta z teczką w ręku położyła na stole wydrukowaną tabelę. Przypominam o 50 tysiącach, które pożyczyłam wam 3 lata temu, powiedziała chłodno. Marta, stojąca z tyłu, z rękami splecionymi, uniosła głos. To niedopuszczalne.
Nigdy z nami nie rozmawialiście, zanim zamieniliście ten dom w przedszkole dla dzieci, których nie chcecie znać. To nieprawda, syknęła Monika, czując, jak zaciska pięści. Ale może wreszcie zaczniemy mówić szczerze, prawda? Ty, Elżbieto, nigdy nie przyjechałaś tutaj z pomocą. Zawsze z kontrolą. W tej burzy słów, pełnej wzajemnych pretensji i ukrytych ran, Monika dostrzegła coś za półką, coś, co nie powinno się tam znaleźć. Podeszła. Za pudełkami po zastawie, schowana pod plandeką, leżała stara książka. Twarda oprawa, wytarty grzbiet, tłoczenie fabryczne z nazwiskiem doktor Kowalczyk. Zamarła. Otworzyła ostrożnie. Strony były kruche, niektóre zapisane ledwie czytelnym pismem. Treść była niepokojąca. Audyty wewnętrzne, tajemnicze transakcje, notatki o komorze ukrytej, która miała chronić dziedzictwo przed zapomnieniem i ludźmi niegodnymi. Miłosz zapłakał w drugim pokoju, a Michał bawił się plastikowym pociągiem w kącie. Monika trzymała dziennik w rękach, jakby trzymała coś żywego. To może być klucz, szepnęła do siebie. To może wszystko wyjaśnić. Między kredytami, długami i niespodziewanym domowym przedszkolem nagle pojawiła się nowa oś narracji. Nie chodziło już o inwestycje. To była historia. I nie tylko tej działki, lecz ich własnej rodziny. Następnego ranka Monika obudziła się wcześniej niż zwykle. Czuła ciężar, który nie należał już tylko do fizycznego zmęczenia. To była świadomość, że wszystkie maski opadły, a każdy krok od tej chwili musiał być świadomym wyborem. Siedziała przy prowizorycznym biurku, gdzie jeszcze wczoraj segregowała rachunki. Przed nią leżał dziennik doktora Kowalczyka. Otwarty, cichy i nieubłagany świadek tego, co już wiedziała i tego, co jeszcze miało się ujawnić. Paweł wszedł do salonu, ubrany w elegancki garnitur. Za chwilę miał wideokonferencję z inwestorami z Londynu. Zatrzymał się, widząc ją tak skupioną. Monika? Zapytał cicho. Ona podniosła głowę. W oczach miała coś, czego nie widział u niej od dawna. Determinację, ale nie opartą na tabelach ani na prognozach rynku. Podjęłam decyzję, powiedziała twardo. Nie cofniemy się, odkryję całą prawdę, nawet jeśli będzie to kosztować więcej, niż jesteśmy w stanie teraz zapłacić. Spojrzała na zegarek na jego nadgarstku. Rolex, który kiedyś symbolizował ich wspólne ambicje, dziś był tylko przypomnieniem, że czas to nie luksus, lecz odpowiedzialność. Jeszcze przed wschodem słońca Marta wróciła z Warszawy z teczką dokumentów. W środku kopie raportów z wewnętrznych audytów starej fabryki, gdzie Elżbieta przez lata pełniła funkcję głównej księgowej.
Były tam przelewy z kont fundacji, niejasne transfery na zagraniczne rachunki, faktury z dopiskami, Ferrari 488, zakup prywatny, zakup apartamentu, złota 44, a na dole każdej strony podpis dr Stanisław Kowalczyk. Monika przełknęła ślinę, czując, jak dreszcz przebiega jej po plecach. Wszystkie tropy, wszystkie znaki prowadziły tu. Do tego dnia, do tego stołu, do tej konfrontacji. Elżbieta weszła bez słowa. Spojrzała na dokumenty rozłożone jak karty w grze, której już nie kontrolowała. Przez moment próbowała zachować kamienną twarz, ale kącik ust jej zadrżał. Wy... Zaczęła, lecz głos ugrzązł jej w gardle. Paweł nie pozwolił jej dokończyć. Mamo, powiedział z wyraźną nutą gniewu, chcesz zastawić nasz dom za 50 tysięcy, które nam kiedyś pożyczyłaś. Ale sama ukradłaś miliony. Czy naprawdę nie widzisz, jak absurdalne jest to, co robisz? Monika podniosła dziennik Kowalczyka i powiedziała spokojnie: On ci zaufał, ale my wybieramy przejrzystość. Czas, żebyś i ty zrozumiała, że nie wszystko można kontrolować przez długi. Chwila ciszy była jak zawieszone ostrze. Nawet dzieci ucichły, jakby instynktownie wyczuły wagę tej rozmowy. Elżbieta po raz pierwszy od dawna spuściła wzrok. Dobrze, wyszeptała. Wycofuję pozew. Zrezygnuję z zabezpieczenia na działce. Odetchnęli. Nie jak po zwykłej ulgi, lecz jak po zakończeniu wojny, która toczyła się nie tylko między osobami, lecz wewnątrz nich. W kolejnych tygodniach przyszły potwierdzenia z sądu. Proces został wycofany. Obciążenie hipoteczne zniknęło z księgi wieczystej. Dzieci wróciły z obozu Słoneczny jak odmienione. Zuzanna mówiła z zachwytem o pierwszym robocie, którego nauczyła się programować. Katarzyna nosiła naszyjnik z monetą, który traktowała jak amulet. Michał, wcześniej nieśmiały, pokazywał Monice, jak pielęgnować płatki petunii bez ich uszkadzania. Dom się zmieniał, nie tylko w strukturze, ale w energii. Miłosz przestał płakać w nocy. Paweł znów zajął się ogródkiem i negocjacjami z bankiem, ale teraz jego pliki Excel zawierały nie tylko liczby, lecz również nazwiska, historie i lekcje, które zamierzał przekazać synowi. Monika umieściła dziennik doktora Kowalczyka w szklanej gablocie, którą wstawili do salonu. Obok niej zawisła stara mapa, wycinek z gazety z 1972 roku i rysunek trzech kluczy, które kiedyś narysowała w swoim notesie. To nie był już tylko dom. To było miejsce, gdzie prawda pokonała strach, gdzie przeszłość, nawet ta mroczna, została zaakceptowana, a nie zamieciona pod dywan.
Działka, która miała być tylko kolejnym krokiem w ich portfolio, stała się azylem, świadkiem, dziedzictwem. A kiedy noc objęła ciszą ściany, które znały już wszystkie tajemnice, Monika po raz pierwszy od miesięcy usiadła spokojnie i spojrzała w stronę ogrodu. Uśmiechnęła się lekko. Żeby zbudować coś trwałego, szepnęła, trzeba mieć odwagę nie tylko inwestować, ale też przebaczyć.